Dzisiaj spotykamy się w gminie Rzeczyca na jednym ze spotkań dotyczących projektu LIFE Pilica. Projekt ma przygotować odpowiednie dokumenty dotyczące całego dorzecza Pilicy, od jej źródeł praktycznie do wpływu do Wisły. My tutaj zajmujemy się przede wszystkim województwem łódzkim. Jest to projekt, który udało się pozyskać w ostatnim czasie. Trzeba powiedzieć, że to są duże miliony, z których będą mogły skorzystać gminy, które są położone w dorzeczu Pilicy i w dorzeczu Zalewu Sulejowskiego. I o tyle jest to istotne, że będzie można przygotować różne dokumenty strategiczne, które mają ułatwić z jednej strony oczywiście takie nasze plany ekologiczne, czystości tych wód, ale równocześnie mają ułatwić gminom zagospodarowanie tych terenów właśnie w taki sposób ekologiczny, w sposób, w którym mieszkańcy bezpiecznie będą mogli korzystać z wód Pilicy. Już dzisiaj jesteśmy w trakcie na jednym z paneli dotyczących choćby rolnictwa. Widzimy, jak to jest istotne, żeby włodarze gmin rozmawiali na ten temat i się zastanawiali, jak mogą wpłynąć choćby na rolników, żeby ten stan wód, który w tej chwili praktycznie wszędzie jest czerwony, mógł stać się zielony i by mieszkańcy mogli bezpiecznie korzystać z tych miejsc.